Dziękuję. Szanowni Państwo, jestem w takim pewnym kłopocie, ponieważ, panie prezesie, panie przewodniczący, zastanawiam się, w jakim duchu powinna iść moja ta runda zadawania pytań. Czy robimy sobie pewne żarty, czy rozmawiamy o bardzo poważnych sprawach. No ale to może spróbujmy połączyć pewne rzeczy ze sobą. Panie prezesie, jest pan już jakiś czas tutaj na posiedzeniu naszej komisji. Jakby pan ocenił może procentowo, bo tak chyba by było najłatwiej, najlepiej. Ile procent zadawanych pytań dotyczyło zakresu prac naszej komisji? Znaczy się kwestii dotyczących nielegalnych wiz, czy legalizacji wiz i tak dalej, i tak dalej.
sto procent.
Niech pan nie żartuje, ja teraz z panem nie rozmawiam.
Panie pośle, może,
Uchylam pytanie.
A nie jest
może,
Uchylam pytanie.
uchylenie pytań.
może tak naprawdę dziesięć, tak naprawdę jeszcze od...
Ale yy, uchyliłem to pytanie. Yy, Pan nie, nie jest od oceniania yy, pytań zadawanych przez członków komisji. Proszę bardzo. Dobrze.
Ja myślałem, że już mogę zadać pytanie. No. Odpowiem.
Pan poseł Kaleta kontynuuje.
My dalej. No jednak pan, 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 pan przewodniczący może mnie tutaj inspiruje. O co chodzi z tymi zębami czy skłami sztucznymi?
Nie wiem.
Też uchylam pytanie. Proszę kolejne pytanie.
Nie wiem. Nie wiem, o co pani poseł chodziło, wie pani, bo to...
Uchyliłem pytanie. Proszę o kolejne.
Ważne, bo to może taki nowy tygrys.
Uchyliłem pytanie. Proszę o kolejne.
Dobrze, panie.
Proszę panią, y, y, przepraszam panie przewodniczący, ale w tej chwili zostałem obrażony i pomówiony i chciałbym, żeby pan... Przepraszam. Używanie kart służbowych, proszę panią, czy innych rzeczy
Uchyliłem pytanie. Proszę o kolejne.
Dobrze, to w takim razie idąc w duchu zadawania pytań tutaj przez, przez tamtą część komisji, czy ma pan może wiedzę, chodzi mi o na przykład dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jaka była zupa wtedy w Olefinach? Co było na obiad?
Uchylam pytanie.
wiedzy.
No bo jeżeli się wygłupiamy, no to się wygłupiajmy. A czy na przykład ma pan wiedzę, bo tutaj też się zadawano pytanie bardzo często o pracowników, czy jakiego używali proszku do prania, ile papieru toaletowego?
Uchylam pytanie.
Jasne?
Nie mam takiej wiedzy, wie pan. No
Już uchyliłem pytanie.
Dobrze, dobrze. To teraz może tak w, w, w innym duchu. Proszę powiedzieć, czy ma pan wiedzę, czy ścieżka pozyskiwania pracowników w tej chwili w Orlenie, jeśli chodzi o pracowników tych sezonowych i obcokrajowców, nadal jest, obowiązuje, jaka tą ścieżką, jest tą ścieżką priorytetową, gdzie, gdzie, gdzie można się zwrócić do ministra spraw zagranicznych, aby no, uczulił swoich, swoich konsuli, żeby wydawali szybciej te, te decyzje.
nie, nie mogę panu na to pytanie odpowiedzieć, nie wiem, po prostu nie wiem.
Mhm. Rozumiem.
Ale nadal pracują tam firmy. Zresztą pan tu pokazano jakiś reportaż, któremu nie daje dużo prawdy, z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja odszedłem na początku lutego, więc no, sądzę, że, że generalnie zarząd Orlenu ma pewną wiedzę.
Dobrze. Panie prezesie, proszę powiedzieć, ja chciałbym wrócić, jeżeli pan przewodniczący by pozwolił, żeby wrócić do tego slajdu, gdzie była tam próba ośmieszenia tego miasteczka modułowego, yy, gdzie żeby pokazać, że to jest coś nieprawidłowego, niezgodne ze standardami czy z, z prawami człowieka. Proszę powiedzieć, czy Orlen jako, jako firma był właścicielem tego miasteczka modułowego?
Ale oczywiście, że nie. Pragnę zaznaczyć, że z podobnych kontenerów budowaliśmy szpitale polowe, które były potrzebne dla kowida.
Tak, to wiemy, ale im trzeba, to wiemy, ale im to trzeba tłumaczyć. To proszę mi powiedzieć, kto urządzał plac budowy w Olefinach? Orlen czy generalny wykonawca?
Generalny, to znaczy się myśmy oddali plac budowy i to robił generalny wykonawca.
Ale nie, nie, pytam pod względem socjalnym, kto urządzał plac budowy? No i wszystko na temat.
Generalny wykonawca.
To idźmy dalej w takim razie. Czy ma pan wiedzę, że, to znaczy inaczej, jeszcze może to będzie ciekawe, żeby właśnie im tutaj rozjaśnić pewne rzeczy. Czy te kontenery modułowe są produkowane w Polsce? Czy ma pan wiedzę? Bo ja mam.
Pan, częściowo, częściowo tak, no ale trudno mi określić, ile podzespołów jest w Polsce, czy nie.
Jasne. I czy one są zaakceptowane?
Ponieważ, ponieważ tak, one spełniają, spełniają normy, ponieważ myśmy też korzystali z takich kontenerów, które musiały spełniać normy.
Tak jest.
Przecież nie, nie ma możliwości odebrania takiego miasteczka, jeżeli nie spełnia norm. I to niejednokrotnie próbowałem tu wytłumaczyć.
No właśnie, czyli panie prezesie, czyli Państwowa Inspekcja Pracy, rozumiem, wydaje również opinię na temat, czy taki kontener mógł zostać wyprodukowany.
Ale proszę pana, chcąc go produkować, musi mieć atest na rynek polski.
No właśnie.
Przecież to jest normalna rzecz.
No ale my to wiemy, oni nie wiedzą. To idźmy dalej. W takim razie, to ja mam pytanie też tutaj takie ogólne. Czy pytanie w zasadzie do sekretariatu. Czy z sekretariatu wyszło pismo z prośbą do T V N-u o możliwość emita- emitowania tego, tego programu, części programu, które żeśmy widzieli i czy przyszła zgoda?
Uchylam to pytanie.
A dlaczego? No ja się zastanawiam, czy pan przewodniczący nie złamał prawa w tym momencie.
No to
No i się pan nie uśmiecha, tylko taka jest prawda. No.
uchylam to pytanie. Proszę o pytania do świadka.
Dobrze, to do, dopytam sekretariatu po komisji. Co dalej w takim razie? Panie prezesie, bo chyba o migrantów tutaj nikt nie chce pana pytać, ale dobrze, że pan jest, żeby pokazać, w jakich rękach w tej chwili są, jest polski gigant paliwowy. To czy hmm. miał pan takie wrażenie, że, w, że pana tutaj obecność była spowodowana, czy taka pilność tej pana obecności, bo w tej chwili już nikt na to mocno nie nalegał, że była związana z kampanią wyborczą?
Oczywiście, że to...
To pytanie.
Czyli pan przewodniczący mnie nie zaskoczył. To w takim razie kolejne pytanie. Czy w pana ocenie inwestycja Orlenu w Olefiny mogła zagrażać interesom niemieckim?
Ale oczywiście, że zagrażała interesom.
Nie uchylasz?
Uchylam to pytanie.
Złapałem. Na to czekaliśmy, czyli się dałeś podejść, Marek. Tak jest. W takim razie mm, Czy miał pan taką wiedzę, no sam pan widzi, że to już trochę śmiechu na sali jest, ale no tak, tak to już u nas jest na tej komisji. Czy, miał pan, czy, czy widział pan podobne, i to znaczy podobne, no nie podobne, ale czy pan widział inwestycje na terenie kraju, które były prowadzone, które inwestorem był generalnie, tak można powiedzieć, polski rząd, mam tu na myśli przede wszystkim autostrady czy, czy, czy inne inwestycje, w których no, głównym inwestorem był Skarb Państwa, że właśnie takie miasteczka modułowe również funkcjonowały.
Ale oczywiście mniejsze, generalnie to nie jest jedyne, przecież też prowadzimy inne inwestycje, które wykonują polskie firmy i polskie firmy, które przy, przygotowują plac budowy, również takie warunki spełniają dla swoich pracowników i to nie jest nic innego. Zresztą proszę Państwa, sami jeździcie po Polsce i widzicie, jak wyglądają place budów i wszędzie wyglądają tak samo i tak samo będą wyglądać przy elektrowniach atomowych czy innych, których obserwowałem inwestycje. To jest ten sam tak naprawdę model.
To jeszcze też proszę o czujność pana Marka. Panie przewodniczący, czy pan ma takie wrażenie, czy znaczy, czy pan ma wiedzę, żeby, żeby, mówię do pana Marka, żeby był aktywny, żeby mi wyłączyć mikrofon albo uchylić pytanie, że pytania, które tutaj są zadawane przez, przez tamtą stronę stołu, mogą szkodzić nawet w tej chwili Orlenowi.
Tak. Tak, powiem Państwu, dlaczego mogą szkodzić Orlenowi te pytania. Proszę Państwa, żaden poważny inwestor międzynarodowy nie będzie chciał inwestować z Orlenem z jednej prostej przyczyny. Jeżeli w sprawie inwestycji zaprasza się prezesa Orlenu, to proszę Państwa, kto będzie chciał z Orlenem robić jakiekolwiek biznesy, jak Orleny bardzo mocno, koncerny bardzo mocno dbają o tą stronę wizerunkową, więc robienie czegoś takiego osłabia tak naprawdę notowania Orlenu, mówiąc szczerze, i wiarygodność partnerów międzynarodowych. Orlen bez kontaktów i partnerów międzynarodowych nie będzie się rozwijał, a każdy prezes Orlenu, który będzie podejmował decyzję, niezależnie będzie proszony na komisję, nikt nie będzie takiego partnera traktował poważnie, ani taką firmę. I w, w, głuchu, w, w gruncie rzeczy Państwo doskonale to sobie zdajecie sprawę. Ja dziś patrzę na ten projekt, na inwestycje, rozmawiamy też w Brukseli z różnymi innymi partnerami. To nie jest podejście do gospodarki. Przez cztery miesiące, panie przewodniczący, nie rozpoczęliście żadnego procesu inwestycyjnego.
Panie przewodniczący, to już jest pana ocena. Miał pan odpowiedzieć na pytanie.
To jest fakt, proszę pana.
Panie prezesie, ja pana przepraszam, że tak rozmawiamy, ale musimy tak rozmawiać, bo to jest właśnie poziom tych ludzi.
Ostatnie pytanie.
Tak, ostatnie pytanie. I wydaje mi się, że bardzo ważne, bardzo istotne z punktu widzenia istoty tego, czym nasza komisja się ma, ma zajmować. Panie prezesie, czy pan słyszał mhm. albo czy pan docierały do pana informacje, że na terenie Olefin czy, czy miasteczek przylegających dochodziło ze strony osób zatrudnionych przez firmę Hyundai do jakichś aktów wandalizmu, gwałtu, kradzieży, rozbijania szyb, niszczenia samochodów czy niszczenia po prostu mienia, w takiej skali, jak to się dzieje na terenie Europy Zachodniej? Czy, czy to było poza kontrolą, czy to było pod kontrolą, było to dobrze pilnowane, było to dobrze robione?
Było pod kontrolą.
Tak. Czy takie po prostu dziadostwo miało miejsce, jak ma miejsce na, na Zachodzie?
Nie, nie, powiem panu szczerze, to bardzo mocno pilnowaliśmy, bo w momencie, kiedy jeden z polityków Platformy Obywatelskiej, proszę państwa, na Twitterze stwierdził, że tam są nielegalni imigranci, powstała panika, mówiąc szczerze, w tych miejscach, więc niektóre informacje, które nas dochodziły poprzez komunikację tak naprawdę, od razu weryfikowaliśmy z przyczyn wizerunkowych tak naprawdę i dziewięćdziesiąt procent informacji, które do nas dochodziło, to były fake newsy, to były informacje, które tak naprawdę generalnie sprawdziliśmy i nie były prawdą. Tak się rodziły po prostu plotki. Natomiast to, co mówię, bardzo mocno dofinansowaliśmy policję w zakupach radiowozów, nie radiowozów. Naprawdę przeznaczyliśmy parę milionów na to, żeby naprawdę było to szczególnie zadbane. Sam miałem osobiście spotkania a, z przedstawicielami Hyundai'a, gdzie w...
Dobrze, Prze- przepraszam, mogę dopytać tutaj, bo to ciekawy wątek.
Tak.
Miasteczko zbudował Hyundai, ale rozumiem, że policję, wyposażenie Orlen płacił, tak?
A dlaczego mamy...
Nie, no pytam tylko.
No ale to, mie, to miała być
No przecież to jest normalne.
Nie, no py, pytam,
koreańska policja, miała być Marek, no
Ale
nie, nie, nie.
myśl trochę, no proszę cię.
No wolałbym, żeby inwestor, wykonawca zapłacił, skoro budował całe,
Ja cię kręcę, no naprawdę, no. Zaczynasz przebijać Michała.
pa, panie pośle,
skoro wykonawca miał zbudować osiedle, zabezpieczyć karetkę, inne rzeczy, to chciałbym, żeby to finansował wszystko.
no to już panu odpowiem na to pytanie. Chcę panu powiedzieć, przy takiej inwestycji każda szanująca się firma, która jest właścicielem tej inwestycji, spełnia zadania społeczne. To są standardy międzynarodowe. I w zadaniach społecznych wydaliśmy miliard dwieście na zadania społeczne. Państwo wydaliście osiemdziesiąt milionów.
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo.
Panie prezesie, tak, kończę, kończę, kończę pytanie.
Pan pos poseł Paweł Szrot.